Witam Was serdecznie w niedzielę z Ori. I nałożyłam turban, mam włosy jeszcze mokre, wiadomo. Turban jest bardzo, bardzo fajny, jest taki lekki, nieprzytłaczający, bardzo fajny, duży guzik z tyłu, że można wygodnie zapiąć. I tak, przyszłam na pielęgnację i obkleję się tymi plasterkami, no, silikonowymi, tak. Po umyciu twarzy y, nałożyłam sobie, po wyschnięciu, nałożyłam sobie witaminę C i tak trwałam w niej pół godziny. I teraz przyszłam na właśnie pielęgnację docelową i spryskam się mgiełką silnie nawilżającą Novage Plus. I wymyśliłam sobie dzisiaj, że te plastry wypróbuję na maseczce nawilżającej, takiej mocno nawilżającej. Rzadko ją używam, więc tu jest okazja. Ale pod oczy dam sobie balsam Wellosophy. Przydałoby się serum jeszcze, ale to serum to dopiero będę nakładała znowu po maseczce. Widzicie, rozcięte już. No. Muszę wygrzebać do końca po prostu. Szpatułką też czasami wyjmuję. Nie żałuję teraz, bo będą plasterki. Tak musi być mocno tutaj. Czuć to nawilżenie musi być. To na razie balsamik. On też jest w okolice ust. I teraz ta maseczka. No trochę jej mam zużyte. To czoło, nie? Tutaj ta lwia zmarszczka. Też nie będę żałowała sobie tej maseczki. Ja ją kupiłam w outlecie. Ona była bardzo, bardzo chwalona. Właściwie muszę troszkę ten turban podwinąć. O, piękny kolor jest, nie? Taki lśniący. Na szyję też przeciągnę. Obkituję się dzisiaj tą maseczką. I na dekolt oczywiście. Musi być. Dobra. No, czuję się mokra. Po prostu mokra się czuję. No i dobrze. I teraz znowu pod oko. Mogłabym Novage wziąć, ale już chcę skończyć ten łąd. Bardzo fajny, też już przecięłam. O, taki żółciutki. Treściwy bardzo. Czyli jeszcze kitujemy pod oko.
No dużo, dużo. Oj, dzisiaj się odżywię. A potem jeszcze będę coś nagrywać pewnie. Ręce sobie muszę osuszyć. I to jest w takim strunowym pojemniczku, woreczku, etui, można powiedzieć. Dodatkowo jest, no wiadomo, przyklejone do w takiej pleksji, żeby można było z powrotem to przykleić. I najpierw czoło. Tamte plastry, znaczy tamte takie, te płatki bardzo dobrze mi się sprawdzają. No i to jest chyba cieńsze, chociaż no chyba troszkę cieńsze niż tamte płatki. Dobra, damy tutaj. O. I sobie niech skóra teraz bierze co najlepsze, nie? Z tego. Bardzo fajnie. No. No i te płatki. Cieńsze są niż tamte. Ja daję, o, rozszerzam tak. I drugi. Boję się paznokciem tego uszkodzić. Dobra. No te są cieńsze niż tamte, więc są chyba wygodniejsze. Tak to wygląda. I teraz, y, póki mam taką wilgotną, no to sobie tym masażerem zrobię trochę. Ja da, od razu daję na trzy kropki. O, o! I teraz właśnie jak to jest takie, y, takie bardzo mokre, to fajnie przewodzi ten y, prąd taki, wiecie, kujki, kujki mam. Czuję kujki, czyli działa. Ta maseczka jest bardzo mokra, więc fajnie to przewodzi teraz. No. No i mamy poranne niedzielne spa. Jest godzina szósta rano. To są te poprzednie. Pudełko muszę wykombinować inne, bo to, jak to się otwiera ciężko, to szok. Naprawdę. Powinno być takie, wiecie, o, jak puderniczka. Może zmienią, nie wiem. A tu w ogóle nie ma pudełka, tylko ta pleksja i jest ok. O, i te są tak przy... Wydaje mi się, że te są troszkę większe, ale te są cieńsze, miększe takie, no. No, te troszkę są jakby grubsze, sztywniejsze. Mhm.
Ale widzicie, mam i mam i mam i używam i sobie przyklejam. Super. Mam święty spokój z kupowaniem płatków hydrożelowych. Naprawdę, bo to chodzi o to, żeby ten produkt, który nałożymy, tak się fajnie wchłonął, był pod przykryciem i tam pracował ze skórą. Jak spa to spa, to jeszcze olejek na usta sobie wezmę. Lip Spa. Mm. Super jest. Olejki i te sztyfty. To są moje hity ust, do ust, do pielęgnacji ust. Hit. Potem nam zostanie tylko właśnie zdjąć to, nałożyć już docelową pielęgnację. Zetrę maseczkę tylko chusteczką higieniczną. Po co to zmywać? Można po prostu resztki, które się nie wchłonęły, ściągnąć. I damy potem już serum, znowu krem pod oczy, no pewnie, że tak. I, i krem. No, także do za chwilę. A teraz zapraszam Was na moje zamówienie. Będzie otwarcie paczki i pokazanie produktu. Katalog następny, czyli drugi. Jakiś pokruszony. Tutaj mamy to na głowę. I tutaj mamy ten masażer. Zaraz będę wszystko pokazywać. Tylko wyjmę z pudełka. Biżuteria. Pasta do zębów. Szczoteczka. Wellosophy balsam pod oczy. Biżuteria. Trzy komplety pędzli. O, proszę, to jest ten zestaw do przyklejania. Dwie brokary. <laughs> Dwie mid brown wzięłam. No i tak mówiłam, ten tusz Pump and Plump.
Ja już mam ogólnie spokój z tymi płatkami hydrożelowymi, nie muszę kupować, wybierać. Mam te i daję sobie bogaty krem, czy, czy serum, czy cokolwiek i przykrywam tymi płatkami tak na dziesięć piętnaście minut. I tu jest to, że jakikolwiek krem nie wysycha tak szybko, wiadomo, ma czas się wchłonąć. I właśnie tutaj jest drugi taki zestaw, znaczy drugi. Pod oczy tutaj się powtarzają, chociaż inny wzorek jest troszkę, ale bardzo mnie cieszy to na czoło i na tą lwią zmarszczkę. Także tego na razie nie otwieram, no widać chyba bardzo dobrze. Ok, pasta jak pasta, ja tylko jestem ciekawa, jak oni zmienili tą tubkę. Oczywiście ta wybielająca. No fajna taka. Mhm. Już nowocześniejsze po prostu wydanie. Fajnie. Opti Fresh Pro White Toothpaste. Ok. Widzicie, taki mam perspektywę. Wszystko takie niebieskie, nie? No i właśnie wzięłam sobie szczoteczkę, bo super doczyszcza szkliwo. Naprawdę. Super. Już teraz będę te używać. Tu mają takie gumeczki w środku, więc one świetnie ścierają wszystko, co tam zajdzie, najdzie. Ok, teraz ten masażer. No, super. Że to nie jest... O, jakie to zimne! A to stoi w pokoju, powiem Wam, dwa dni ta paczka, nie? Nie, jeden dzień. Wczoraj przyniosłem. No. O, i się kulkuje. Słychać, bo słychać, ale jest bardzo zimny metal. Świetna sprawa. I duży, duże kółko. Nie takie, wiecie, małe, no patrzcie do palca, nie? Super! Tu może być na podorędziu, już sobie wstawię do mojego przybornika. To do wyrzucenia. Dalej, biżuteria. Yy, I właśnie tutaj otwieram tą paczkę wcześniej. Za chwilę będę nagrywała makijaż sylwestrowy, właśnie dlatego musiałam się wstrzymać do odbioru. A w ogóle jest czwarta rano, wiecie? No Wellosophy jak Wellosophy, już mój niezastąpiony produkt, czyli ten różowy, w, w tubce różowy, tak? Tubka różowa. Wellosophy Smooth and Hydrate Balm, Eye Balm. Ja nakładam to, a za chwilę jeszcze inny krem i jest super. Ok, no i teraz co mamy? Bo właśnie dużo nie mamy. No browkary też Wam nie będę już pokazywać, bo wiecie jaka browkara jest, taka malutka szczoteczka. Gdzieś tutaj mam w użyciu ostatni, o jest, dobra. W użyciu mam, ale już widzę, że mi się, no nie, jeszcze może się nie kończy, ale o tak, może się nie kończy, ale no już chcę mieć w zapasie, bo jakby tak brakło, to mam dwie. No to jest, dla mnie to jest must have.
Ok, nożyczki tu, tak. I teraz to. Jejku, i zaraz się malować i nagrywać na Sylwestra. No to już widzieliście film na przecież. No to do kilka. Jak podusia. To jest jak poduszka. No, całe szczęście, że nie to, co mnie tak od... Uh, wiecie, jak styropian. Ale kolor i to, jak to wygląda, super. No i taki milusie, nie? Mam trochę tych, powiem wam, yy, turbanów. O, ja kiedyś to założę po prostu, jak przyjdę do was na pielęgnację albo tak, o. No bo, no, no bo. No i słuchajcie, tutaj pędzle, ostatni produkt już, pędzle, a jeszcze biżuteria, tak, tak. Yy, takie polubiłam, że postanowiłam sobie dobrać dwa komplety, no a dla Was, jak już wiecie, z live'u mm, będzie jeden komplet, do, dokładka do paczki Ritualsa, z Ritualsem głównej nagrody. No dobra, otwieramy biżuterię. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Widzicie, jak to fajnie wszystko się nagrywa? Trochę dźwięków. Leciutkie. Mm. Pięknie. Pięknie. Fajnie, bo ja widzę, co robię nawet. I teraz, i teraz to.
Super, prawda? Tak, tak to wygląda. Jest tylko, znaczy może to, to się tak, no tak, to jest nawiązanie tutaj do tego splotu. No pasuje, pasuje. No, tu się ubieram i nagrywam makijaż sylwestrowy. No to to tyle na razie. No dobrze, jestem już po jakimś czasie i teraz y, włosy jeszcze mam wilgotne. Włosami się zajmę już sama w łazience. Teraz czas na zdjęcie tych y, płatków. Słuchajcie, wpadłam na pomysł w międzyczasie, że te, nas, te, te moje dodatkowe płatki teraz można by sobie, słuchajcie, tak poprzyklejać tutaj, o, na te marionetki, nie? No i też coś tam dać. Także no, tutaj jest pole do popisu. Ok, zdejmuję. Wszystko jest mokre, ale jest tak wygładzone. I teraz na chusteczkę higieniczną nasączoną tonikiem kładę te płatki. One sobie tutaj wyschną, potem je tylko przetrę i do schowania. No, słuchajcie, lusterko aż blisko muszę wziąć. Kurde, no nie ma worków, nie ma worków. Może to jest tylko takie na chwilę, ale wiecie, no i tak to cieszy, nie? Dobra, i teraz tutaj wszystko jest mokre, tak, to jest, to jest mokrusieńkie, no takie ma być. I na tą chusteczkę. I co mamy na czole? Co mamy na czole? Nie wierzę. Nie ma zmarszczek. Póki co na razie. I ta lwia się wy, troszkę wyprostowała. Po jednym razie. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie działać. No w każdym razie działa. <laughs> Na razie działa. Wycieram się. I jeszcze dodatkowo spryskam się właśnie tą Procetical z mgiełką. Uwielbiam ją. Zawsze muszę mieć zapas. O, lampki się same wyłączają. Nie wiem dlaczego. Co to za dziadostwo? Kupiłam w Kiku. Po dwanaście złotych jedna. No i widzicie, no nie wiem dlaczego one się wyłączają. Same. Wszystko jest gładziutko, słuchajcie, naprawdę. Serum Opt różowe, bardzo fajnie nawilżające i yy, zapobiegające przebarwieniom.
Uwielbiam to różowe opt. W ogóle mam tak gładką skórę, że szok. Dziwne. Jeszcze można się masować. I to jest ta dowolność właśnie fajna przy tych rzeczach, przy tych płatkach, że co chcemy, możemy pod nie nałożyć, nie? Rewelacja w ogóle, ta pielęgnacja. No. I teraz wezmę sobie nowy krem, który dostałam w prezencie od Oriflame. On był na święta w prezencie, tak? I to jest, tego nie miałam jeszcze, Novage i to jest ten brightening. I tyle daję pod oko. Też niech będzie dobrze nawilżone. I to jest bardzo leciutki krem. Ja miałam Whirkly Smooth i Lift and Firm. No to były bardziej gęste, treść, treściwsze. Ten sobie teraz po prostu przetestuję. Nie ma zapachu w ogóle. No. Mm. A docelowym kremem już takim, wiecie, końcówką pielęgnacji będzie krem Diamond Cellular. I biorę sobie Diamonda. Już też wygrzebuję. Szpatułka fajnie, bo wiecie, można z tych zakamarków powygrzebywać. Ok, jeszcze będzie na raz chyba, albo dwa. No, chociaż mi tu pięknie pachnie teraz. Lubię zapach taki delikatny. On ma taki wysokopółkowy zapach. Pudrowo miły. No, dzisiaj będzie na, naprawdę takie domowe spa jest. Słuchajcie. Czuję się wyśmienicie w tej pielęgnacji. Czuć, że ta skóra jest zaopiekowana bardzo. I teraz można się jeszcze, oczywiście, bo jest wszystko wilgotne, pomasować. Bo jak tu przejeżdżam, to tu czuję takie, taki prądzik.
Takim lub jakimkolwiek masażerem. Wyłączyłam, bo to wiadomo, nie będę tutaj godzinę się masować. Już koniec tej pielęgnacji. Czuję taki chłodzik na twarzy, takie odprężenie, nawilżenie. Tak, tak mi chłodno jest w tą twarz, no. Naprawdę super. No i naprawdę jest sponsor odcinka. Dobrze, no to dajcie znać w komentarzach, czy macie coś właśnie z tej pielęgnacji. A jak nie macie, to naprawdę zachęcam, bo jest komfort, jest przyjemność wielka, skuteczność, no i efekty. Efekty są fajne. No ale już, już mam troszkę bardziej worki. No słuchajcie, no to, to jest, wiecie, no to po paru razach może rzeczywiście yy, to podziała bardziej. No, jestem ciekawa tej tutaj zmarszczki lwiej, czy ona się spłyci. Może się spłycić, nie jest powiedziane. No, ale zobaczymy. Tak będę sobie robiła, ja wiem, dwa razy w tygodniu takie spa. Po prostu, jak będę, wiecie, pielęgnować się rano, to to pozakładam te akcesoria. Właściwie powiem Wam, że co rano można zakładać, prawda, te, te płatki. No. Ok, dziękuję serdecznie za obejrzenie. Zostawcie pod filmem łapki, komentarz, zasubskrybujcie kanał. Życzę Wam przyjemnego wieczoru niedzielnego i wszystkiego dobrego, co Was czeka. Do następnego. Hej, pa, pa.